Czakry regenerują się co 7 lat, więc jeśli byliście z kimś choć raz, energia tej osoby zostanie z wami na 7 lat. Kiedy uprawiamy z kimś seks, rozpoczyna się cały proces energetyczny. Czakry podstawy mężczyzny i kobiety spotykają się i w tej intymności aury łączą się, tworząc wielką energię aury wokół obojga kochanków. Poprzez separację pozostawia ślad energetyczny i karmiczny. Im więcej relacji mamy z inną osobą, tym głębszy związek. Dlatego też czasami pamiętamy tak wiele o swoich byłych partnerach, z którymi się związaliśmy, gdyż zmieniamy swoje wibracje i tworzymy energetyczne połączenia, które je łączą, gdzie następnie kontynuują transmisję energii na subtelnym poziomie. W każdym związku nabywana jest część energii drugiej osoby. Jeśli jesteśmy w relacji z ludźmi, którzy są głównie zagęszczeni, nieświadomi, pozbawieni światła i miłości lub niestabilni, to my nabywamy to samo. Zmieniamy się na paradygmat, w którym nic się nie cieszy, mimo że mamy do tego wiele powodów. Jeśli druga osoba zrobiła coś, co naznaczyło jej karmę, nabywasz to i może to przyciągnąć bolesne doświadczenia. Wręcz przeciwnie, jeśli jesteśmy w związku z kimś, kto jest świadomy, pełen światła, pełen miłości i kto utrzymuje swoją energię czystości, powstaje cudowna wymiana pozytywnej energii dla obu osób. Oboje wzrastają w miłości i świadomości. Energia miłości i seksualności jest tak wielka i magiczna, że wibruje tak wysoko, że osiągasz rozszerzony stan świadomości. Ta energia również pozostaje w nas jako nowe kody świetlne. Jeśli sypiamy z osobą, która aktualnie ma już partnera, w konsekwencji nabywamy energię tej osoby i partnera lub partnerów partnera. Nie ma sprawców. Są tylko nieprzytomni ludzie i konsekwencje. Jesteś swoim własnym szefem. Możesz się zmienić, kiedy tylko zdecydujesz. Dlaczego przyciągamy do naszego życia ludzi, których relacje z nami są puste, bolesne i toksyczne? Najpierw przez wibracje. Przyciągamy to, jak sami wibrujemy. Po drugie, nasz partner jest naszym odbiciem. Pokaże nam nasze cienie, abyśmy mogli je rozpoznać i nad nimi popracować. Po trzecie, nie nauczyłeś się kochać, nie nauczyłeś się cenić. W rezultacie odnosimy się do ludzi o tym samym poziomie wibracyjnym. Możesz nawet przywiązać się lub zakochać w kimś takim z niezdolnością do kochania i doceniania siebie, aż w końcu zaczniesz wykorzystywać siebie samego. Kochaj siebie, a pokochasz innych, a inni pokochają ciebie.
To nie jest zaproszenie do nieuprawiania seksu. Wręcz przeciwnie. Musisz kochać się tak często, jak chcesz. Ale zanim to nastąpi, wibrujcie tak, aby przyciągnąć drugą osobę, z którą możecie być stabilni, by pomóc wam wzrastać, a nie burzyć ewolucyjną pracę. Osoby, które mają wibracje, wiedzą, jak wybrać miłość i światło. Nigdy nie śpij z kimś, z kim nie chcesz być. Nie rób tego z zemsty lub dlatego, że czujesz, że musisz. Wybierając partnera życiowego, musisz pamiętać, że nie liczy się, jak on wygląda, czy ile ma talentów, tylko jakie ma serce. Serce do innych i do ciebie. Bo za 50 lat będzie cały pomarszczony, a życie jest nieprzewidywalne. I nawet zapalony tancerz w wyniku pewnych wypadków może nie być w stanie postawić samodzielnie kroku. I właśnie liczy się tylko to, co on ma w środku. Czy jest serdeczny i dobry? Czy daje silne oparcie i poczucie bezpieczeństwa? Czy troszczy się o ciebie i nie tylko mówi, ale i pokazuje, że cię kocha? Nie chodzi tu o wielkie czyny, bo miłość składa się w sumie z tych malutkich gestów. Zwracania do domu do ciebie w pierwszej kolejności ponad wszystkim, z uśmiechu w trudnych momentach, z zawiązywania ci szalika pod szyją, gdy zimno, z używania w kuchni składnika, którego on nie lubi, ale je tylko dlatego, bo wie, że ty za nim przepadasz. Może z umiejętności powiedzenia przepraszam, gdy się zrobiło źle w wielu sytuacjach. Kochani, pamiętajcie, aby być sobą i nie udawać nikogo innego, a przyszłość będzie naprawdę kolorowa.